Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, cieszę się, że po raz kolejny mogę objąć patronatem już piętnastą jubileuszową edycję Olimpiady Wiedzy o Unii Europejskiej Gwiezdny Krąg. Chciałem w tym miejscu wyrazić wielkie uznanie i szacunek za determinację dla organizatorów, którzy od kilkunastu lat organizują tą jakże ważną olimpiadę. Ale chciałbym się zwrócić w tym miejscu przede wszystkim do nauczycieli, opiekunów, a także młodzieży, którzy może zastanawiają się w tej chwili, czy wziąć udział w tym wydarzeniu. Moi drodzy, zachęcam Was gorąco. Naprawdę. Wiedza o Unii Europejskiej, tą, którą czerpiemy dzisiaj zewsząd, z internetu, z mediów, często jest przedstawiana w krzywym zwierciadle. Warto zainteresować się tą strefą bezpieczeństwa, w której przyszło nam żyć, bo Unia Europejska to nie tylko otwarte granice, to nie tylko możliwość przejechania Europy bez granic, możliwość kształcenia się w każdym miejscu. To są wszystko fantastyczne rzeczy i niezwykłe wartości. Ale Unia Europejska niesie coś więcej za sobą, także wartości, ideały, o których warto, żebyśmy rozmawiali i dyskutowali, i temu służy właśnie ta olimpiada. Gorąco zachęcam wszystkich do udziału. Jestem przekonany, że nie pożałujecie.